Cześć i czołem, idziemy do spalonego domu. Idziemy do spalonego domu, gdzie zaprowadził nas Fifi, bo bardzo nie wiem, gdzie iść. Czekamy tylko na pana Ziemniaka. I zaraz słyszałem, on zaraz powinien być, bo się ubiera. Ale postaramy się zaraz przyjść. Ja wam tutaj zrobię cięcie i widzimy się za chwileczkę. Idzie pan Ziemniak, jak widać. Jak widać. Idzie tam. Troszeczkę daje po oczach słońce. Ale idzie pan Ziemniak.
Czekajcie, kameruj. To jest pan Ziemniak. Najlepszy kamerzysta.
Dobra, ja wam jeszcze chwileczkę utnę filmik, bo tam mamy kawałek, widzicie, tam przez pole. Tam aż na drugi koniec trzeba iść. Ja wam chwileczkę utnę i widzimy się za chwilkę. Kamerzysta żre. Dajcie mu serduszko w komentarzu. Czy na jego krzywą mordę. Jak to się mówi. Fifi ma coś do powiedzenia.
Nagrywaj mnie też.
My już jesteśmy powolutku w drodze na opuszczoną chatę. Idziemy w tamtym gdzieś kierunku.
Spalona.
Może nie, no spalona, może nie ma aż tak tego widać na kamerze, ale tam są domy. Idziemy koło takiej oczyszczalni jakby, na środek pola.
Nagrywasz?
Tak, nagrywam osobiście. A nagrywam też na swój kanał, jak widzowie widzą. Tam mogą trwać prace remontowe na tym domku.
Próbujemy tam wejść, jak się nie uda, to sorki.
Próbujemy tam wejść, dla was szczególnie, bo dla siebie tego nie robimy.
No. Uzbrojeniu.
No z tym uzbrojeniem chyba.
Bo żula też nie będzie. Nie, raczej nie.
No tam raczej nie, w spalonym żuli nie ma. Tam widzę jakąś małą konstrukcję.
O, moje kubki, idziemy. Trochę mamy do tego przejścia.
No tak.
No i się widzimy gdzieś w połowie.
Jak widzicie, idziemy po takim polu.
Narka.
Właśnie, tak totalne pole, nie? Tam już jest las. Tam są jakieś domy. A tu już jest pole, także ciul wie, czy idziemy po kogoś polu, czy po polu państwowym. Widzimy się za chwilę, jak przejdziemy. Moich widzów, dochodzimy już powoli do tych domków.
Tam jest opuszczony.
Jesteśmy koło Hebanów.
Tam jest opuszczony.
No to do opuszczonego może nam się uda wejść.
Idziemy tam? A nie.
Nie wiem, czy go tam widać na kamerze, ale idziemy po jakiejś nowej drodze. O, znowu są pola dookoła. Idzie. Kurde. W tym spalonym domu są właściciele, także trochę lipa. Ale no jak to się mówi, lipa lipą zostanie, nie? Widzowie, piszcie w komentarzu lipa. Tu idzie Fifi, tu idzie pan Ziemniak.
Idziemy chyba z 5 minut. A nie chcieliśmy...
4-5 minut.
No 4-5 minut. Nie chcieliśmy was zanudzać tą zbędną drogą. Na pewno poinformuję was jako pierwszy, że planujemy o stworzeniu składu, na którym będą się nadmiernie pojawiać filmiki każdego z nas. Także jeśli chcecie taki drugi kanał nadawczy, dajcie znak po sobie w komentarzu. A my widzimy się już przy domkach. Widzowie, doszliśmy już do tych domków. Przepraszam, że zapomniałem o was troszeczkę. Tam jest stary dom Fifi. Sorry za rozmazany ekran, bo nie może złapać obiektu. Tam kawałeczek dalej jest opuszczony dom. A zaraz obok jest ten dom spalony. Chociaż trochę nie wygląda jak dom spalony, ale idziemy go zobaczyć. Szczerze wam powiem, że chciałbym wejść do tego opuszczonego domu, ale boimy się ze względu na prawa prywatne, bo furtka jest w tym domu otwarta. Tutaj są jakieś takie traktory. Trochę się rozmazało, bo jestem chyba troszeczkę za blisko. Nie wiem. Tam jest ten spalony dom. Tu jest posesja stara Filipa. Także idziemy jeszcze kawałeczek. Tą polną dróżką. Tutaj się wchodzi do tego spalonego domu. On jakoś nie wygląda jak spalony. Ale faktycznie był spalony. Są pieski. Są pieski. Teraz idziemy pod ten opuszczony dom. Tutaj wygląda, jakby tutaj trzymano ludzi. Dajcie znać, czy tutaj myślicie, że tutaj ktoś by trzymał kiedyś ludzi. Ta szopka wygląda bardzo podejrzanie. Na moje oko, bardzo podejrzanie. Postawię wam tak kamerkę, żebyście lepiej w telewizorach widzieli. Ta szopka jest bardzo podejrzana.
A nie, bo jeszcze policja przyjedzie.
Idziemy pod opuszczony dom. Nie ma nigdzie kartki zakaz wstępu. To może to nie jest posesja prywatna, albo już nikogo. To i tak to wygląda. Zarośnięte. O. Tak to wygląda na podwórku. Tak to wygląda. Z obsesji tego. Dalej chyba wchodzić nie będę, bo się trochę boję o względy prywatności, albo może jeszcze kawałek mi się uda. Tak to wygląda tutaj z tej strony.
Mhm.
O, nie, wchodzimy może do środka, nie.
Tam jest stary kibelek.
Tu coś było kiedyś. Ogólnie chatka jest całkiem fajna. Przyjemna mi się wydaje. Ale ma za sobą pewno...
Stara świeczka.
Tak, taka stara świecka. Tam jest kibelek. Pozarośniętych. Tu jest parę ryb.
Tutaj jest tak, tu jest tak. Tak wygląda na dachu. To jest wejście. Może nie wygląda na opuszczoną, ale widać, że dużo lat tutaj nikogo nie było. Taki mini ogródeczek. Tutaj wygląda to tak. Furtka, ale nigdzie nie ma zakazu wstępu. Także nie wiem.
Mogą tu być na drzewach kamery.
No ja nie widzę. Widzicie jakieś kamery na drzewach? Ja nie widzę nigdzie kamer.
Ile trwa
Kamer. Gdzie nie widzę. Dociągniemy może do 10 minut, żeby też nie było dla was takie nudziarskie to, bo inne kanały mają takie 8.
Dobra. Jesteśmy już przy takim domku.
Fifi zaczyna nagrywanie.
Jeszcze wejdę tutaj dla was.
Wejdziemy jeszcze kawałek jeszcze raz. A ja się przejdę.
Dla was zobaczę, to jest taki ogródek.
Ja idę zobaczyć ten kibelek.
Ja się przejdę tam pod kibelek taki.
Tutaj jest takie coś, nie wiem, czy to jest bronione, czy nie.
Bo tam się znajduje.
I tak ogólnie to się boję, bo to nie jest
Tu się przejdę. Się przejdę. Idziemy specjalnie dla was po takich gąszczach. Jest bardzo niebezpiecznie, o. To jest kibelek. Tak ten dom się prezentuje z daleka. Bardzo przytulna chatka mi się bardzo wydaje. I nie wygląda nawet na opuszczoną, ale według miejskiej legendy w tym domu zmarła... Nie, nie patrzyłem. W tym domu zmarła jakaś starsza pani.
Oj.
I z miejskiej legendy wychodzi, że o 3 w nocy, jeśli ktoś wejdzie do tego domu, będą się tu działy dziwne rzeczy. Będą mrygać światła, kibelek będzie się otwierał, okna będą trzaskać. Także tak to wygląda.
Fundacja naukowny.
My powolutku.
I może policja tu przyjechać nawet.
Dobra, my się zgarniamy, tam jest o wyjazd.
Idziemy i widzimy się już w połowie pola.
Tu jest trochę takie nieprzyjemne.
Papatki.
Czasem policja się wrąbie.
Ja bym się weszł do środka. Ja nie wiem.
Ale postaram się jeszcze pojechać dla was do Budzisk i zorganizuję taką ekipę, że wejdziemy do takiego starego, nawiedzonego w domu w Budziskach. Zorganizuję ekipę i tam wejdziemy specjalnie dla was. A my widzimy się już za chwilę, gdy dojdziemy do końca tej drogi.
Idziemy ciągle.
Doszliśmy. Jak widać, tam są jakieś takie domki.
Nie wiem, 5 minut, 4 minuty będziemy
Tak, może dojdziemy tam do lasu kawałeczek, tam drogą, żeby film był też ciekawszy, a nie tylko jakieś takie całe urywki dla was.
No, idziemy sobie.
Ale po prostu chcemy was zanurzyć, jak idziemy.
To jest pan Ziemniak, to pan kamerzysta, imię Kacper, to ja i mój Filip.
Tutaj idziemy.
No idziemy dalej i widzimy się już, nie wiem, albo będę nagrywał dla was, albo pogadamy sobie.
Idziemy sobie. Albo może jeszcze zrobimy tak, że po prostu będziemy śledzić, jak przyjdzie twoją siostrę i Patrycję, tą taką rudą.
No możemy, ale to później.
Dobra.
Tak, to później, bo na razie siostra...
A nie wiadomo, czy oni jeszcze wyjdą dzisiaj.
No właśnie, bo ta ruda jest tak kwiśnięta.
A no i nie wiadomo, kiedy mama po nas przyjedzie.
Mama po nas przyjedzie po 17.
Dobra. To idziemy. Trochę mamy.
<coughs> Przepraszam za utrudnienia, ale trochę się rozchorowałem.
Tak, to długa, długa droga do tego. To pan ziemniak biegnie.
Oczywiście tą dupą majta na lewo i na prawo.
I idziemy dalej.
No jeszcze idziemy. Jak widać.
Tam jest lasek. Trochę tam się udajemy.
Las.
Tutaj idziemy.
Idziemy. Wznawiamy drogę.
Naprawdę trochę jeszcze, trochę jeszcze.
Strzelę fotki i wrzucę wam na Insta.
Dobra, idziemy dalej. Widzimy, żeby
Dawajcie nam serduszka w komentarzu, żebym szybko wyzdrowiał i mógł kontynuować swoją edukację.
bardzo. Za chwilę widzimy się już tam gdzieś dalej.
Ja chwilowo mam przerwę i widzimy się na filmie, jak już będziemy przy tym lesie.
To widzimy się czołem.
Trzymajcie się ciepło, za chwilę do was wracam. Do tego lasu będziemy wchodzić do
Do tego lasu będziemy trochę przeszliśmy już.
tutaj tego. Tutaj, o.
Tam byliśmy, a teraz jesteśmy tutaj.
Tutaj na pewno zejdziemy troszkę z trasy.
Idziemy. Powiedz, co czujesz?
Słyszę płacz dziecka czasami i czuję, jakby ktoś za mną szedł.
No. Może to coś jest z tym powiązane, że ktoś nawiedził tego pana ziemniaka.
Z tym domem.
To jest trochę dziwne.
Ale nie wiem, czy czasami nie symuluję, ale piszcie w komentarzu, co o tym myślicie.
Ja nie tam.
No właśnie, piszcie, co myślicie o tym.
Filip za chwilę pomogę mu włączyć komentarze pod filmem, jak będziemy montować.
No. Jak będziemy montować, to pan kamerzysta Kacper mi pomoże włączyć
To stoi?
No właśnie nie wiem, czy tam coś stoi.
Tam to stoi?
komentarze. My już jesteśmy.
Tam coś stoi.
A stoi czy co?
Proszę nie przeklinać.
Gdzie? Nic nie stoi.
Nie wiem, ale coś mi świtło tam.
No chłopie, tam coś chłopie przeszło.
Tak, coś przeszło. Widzowie, wy pewnie nie widzicie z takiej odległości, bo to kawałek jest. Tam, może nie widać na kamerze.
Weź przybliż.
Tam jest taka jasna
I coś tu stoi.
No chłopie, mówię.
półkula, ale tam ktoś stoi.
Ja tam nie idę. Się boję, coś tam stoi.
Mieliśmy <laughs> zamiar wejść do lasu, ale teraz jesteśmy troszeczkę scykani.
Ale coś tam stoi. Ja postaram się wam to przybliżyć.
Ja nie mogę tak mocno przybliżyć.
Coś tam stoi. Naprawdę coś tam stoi.
Tam, w tym gęszczu, ktoś stoi.
Ja się boję. Stoi. Ja nie idę.
Halo!
A tam chłopie też ktoś przychodzi.
Możemy iść to przejść.
Dobra, biorę kamień.
Możemy się tam przejść.
Ja włączam latarkę.
Weź coś, weź i idziemy. Ale to może sprawdzę, że czarną postać widzieli.
Może tak, ale
Bo to jest czarne. To się rusza.
czarna jest. Właśnie wiem, że to się rusza. Włączymy sobie latarkę dla rozjaśnienia.
Ale to się rusza.
To jest czarna jakaś postać.
Bierze kamień, na wszelki wypadek, ale postać.
Dobra, idziemy, chodźcie. Dla was pójdziemy.
Dla was wszystko.
Dla was wszystko idziemy tam. Mamy to w dupie, że coś tam stoi, idziemy.
Najwyżej
Ale bez kitu coś tam stoi.
będziemy uciekać stąd w podskokach.
No.
Jo.
Daleko do domków nie mamy.
To nie jest żadne motywy czy coś.
To się zjebał.
To już jest... Nie przeklinaj proszę na nagrywce, bo mogą to oglądać dzieci.
A, sorki. Sorki, sorki.
A chłopie tam coś stoi.
O, już nie ma. A nie.
Już nie ma. Jest?
Zjawa?
Nie ma. Jesteśmy już w lesie.
W nocy się musimy jeszcze przyjść, tak będzie ciemno.
Ja się obsram.
Ja tym bardziej.
Albo to jest krzak.
Ale tam, ale przychodził ktoś.
Może też. Ja specjalnie włączyłem latarkę, żeby było rozjaśnienie.
Ja nic nie widzę.
Trochę ciemno.
Sorki, że się trzęsę, ale się boję, naprawdę.
Ja mam tego.
Tak, to jest trochę creepy.
O nasze zdrowie się boję.
Dobra, to tam
Staram się o żywy ekran.